Siemanko, dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek z Lego Marvel Super Heroes 2. Fabuła, chyba dzisiaj będzie ostatnia misja, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Więc co? Ostatnia misja, a wtedy zobaczycie, mam pomysł na co dalej w tej grze, bo nie kończymy tej gierki, jakby. Na tym kanale moim.
Cytadela straciła osłony. Chyba widzę jakiś teleporter przy jej szczycie. Tam właśnie zmierzajcie.
Przyjęto, Wasp.
Dla mnie to nie będzie problem. Lecz tobie może być potrzebny transport, kapitanie Rogers.
W sumie racja. Hej, Wasp, myślisz, że możesz...
Już na to wpadłam. Quinjet w drodze.
Dzięki. Zakończmy to raz na zawsze.
Nie tak szybko, Avengers. Sądziliście, że tak łatwo wam pójdzie?
Ten to ma ciekawą definicję łatwo.
I co teraz?
Zniszczyć ich!
Chyba najpierw musimy się pozbyć tych.
Czyli infiltracja przez eliminację. Życzą sobie prowokować mistrza sztuk mistycznych? Powodzenia więc.
Wspaniale! Lecz jest ich jeszcze wręcz nadto.
Kang przysyła posiłki.
Może sobie przysłać ile zechce. Teraz na pewno nie ulegniemy.
Nie ma im końca!
Tak, ale patrz! W tej wieży kiedyś skończą się hangary.
Czy to już wszystkie?
Tak właśnie sądziłem, że wreszcie się skończą.
Imponujący pokaz, Avengers. Śpieszcie. Niecierpliwie czekam, aż do mnie dołączycie.
Hej, coś się chyba stało z barierą.
Jeśli zniszczymy ich więcej, może uda się przejść.
Ciekawe, czy można jakoś zbugować grę, że wiecie, że tak, że nie będzie trzeba tego niszczyć i ta bariera, przejdziemy przez barierę z pomocą zbugowania, nie? Ja wam powiem, że w tej grze to Strange ma najwięcej chyba roboty ze wszystkich bohaterów.
Dochodzą mnie pewne narzekania na temat marnego stanu dróg w Chronopolis. A tymczasem nikt nie wspomina pradawnych piramid, które trafiły tu wie.
Otwarte!
Miejmy nadzieję, że to będzie ostatni podstęp Kanga.
Tu J. Jonah Jameson. Oj, dzieje się! Duża akcja! Matka! Nie! Prababka wszystkich bitew! Kosztowało to wiele wysiłków, ale wreszcie Kang dostaje za swoje, gdyż bohaterski sojusz przeniósł front na jego podwórko. W końcu twierdził, że szuka godnych przeciwników, więc ich dostał. Nawet z nawiązką. Miejmy nadzieję, że szybko pójdzie i Manhattan wróci do normalności. A kiedy tak się stanie, biorę dzień urlopu. Ech, co ja gadam? Dzień urlopu? Okej, może pół dnia. Dobra, po prostu pośpię z minutkę dłużej. Do boju, nasi!
Gdzie są wszyscy?
Arogancja Kanga niezbyt mu się przysłużyła.
Niech tak zostanie. Zachowajmy ciszę.
Pomyślałem, że przyda wam się wsparcie.
I znowu to samo.
Cóż za pomysł, że ja miałbym ulec wam!
Już po tobie, Kang! Teraz nic cię nie uratuje.
Tak! Koniecznie trzeba przywrócić ład.
Ej, nie każdy umie latać, wiecie? Mogę prosić?
Ej, pomóż mi tu. Może?
Cóż, to nie było w moim stylu.
Pomocy! Jakże ja ląduję w takich sytuacjach? Przydałby mi się teraz superbohater.
To chyba nasza droga. Chodźmy!
Tak, lepiej śpieszmy.
Bez obaw, zajmę się tym. Nieźle, chyba jest już gotowe.
O, nareszcie jesteście. Jakimż to zaszczytem musi być dla was ta audiencja. Jeżeli jednak wciąż obstajecie przy tej walce, pozostaje mi tylko zrobić, co konieczne.
Kang, nadal jest czas, żeby przestać. Przywrócić wszystko na własne miejsce.
Czas? A, czas nigdy nie był mi przeszkodą, kapitanie. Lecz wam właśnie się kończy.
Zaraz! Gdzie ja jestem? O, rzecz, co to było?
Pewnie pokręcona hybryda symbiontów, o której Spidey mi wspominał.
A, okej, jasne.
Nie uciekniecie swej przeszłości, moi godni oponenci.
O, mam ochotę powspominać. Cóż by tu przywołać?
No proszę. Oko Agamotto najwyraźniej odpiera tę chronoturbulencję. To ciekawe. O, daj się! Wygraliśmy!
Ależ przeciwnie, doktorze. To ledwie rozgrzewka. Kapitanie Ameryko. Tak, zaiste, godny z ciebie przeciwnik. Taka batalia wymaga zaś czegoś wyjątkowego, co ukaże
Jej ogrom.
Co się stało? Kang nasz podszedł. Każe mi walczyć z tym.
Stawaj do walki! Albo twoja nędzna hałastra
Zasmakuje mojego ostrza! No dobra, skopmy mu te fioletowe gacie.
Kapitan Marvel, damy Kangowi dokładnie to, o co prosi.
Hej, Kang chyba nie myśli na poważnie, że podejmiesz wyzwanie. To coś wygląda na popsute.
No, to lepiej sprawmy, żeby zadziałało.
Ech, zwykle się nie biorę za takie rzeczy. Może ktoś inny zechce? Ktokolwiek?
Czujniki dostosowane, skanery ustawione, oczekiwanie na instrukcje. Użytkownik rozpoznany. Rozpoczynanie transmisji.
O, jakże ja się będę bawił. Jesteś historią, kapitanie.
Czemu wszyscy muszą mi to wypominać?
Spocznę dopiero, gdy wszystko będzie moje. Masz dość, Kang?
Odejdź, kobieto. Zacnie, kapitanie. Świetny pięściarz, lecz taktyk dużo gorszy.
Jak? Działaliśmy wspólnie, Kang. Dlatego wygraliśmy. I dlatego...
Biedni głupcy. Naprawdę myślicie, że możecie wygrać? Po prostu przewinę linię czasu, wymazując to wasze tak zwane zwycięstwo. Mój kryształ. Och, dzięki gwiazdom. Szybko, Rawono. Oddaj mi kryształ. Rawono?
Hej, krasawico!
Ty? Ty mnie zdradziłaś?
Och, Kangu.
Zdumiewające.
Nie pozostawiłeś mi wyboru.
Zaprzestań tych nonsensów.
Dopiero opór tych dobrych, szlachetnych ludzi dał mi dość siły. Siły, by oprzeć się własnemu ciemiężycielowi, swemu ukochanemu.
Rawono!
Nie zniszczę cię.
Rawona, nie!
Zamilknij! Rawono, kochana, ja...
I dlatego mój odwet będzie dla ciebie szansą na odkupienie, na wybór innej ścieżki.
Kończy mi się cierpienie.
Aha!
No i skończyliśmy fabułę. Kang pokonany. Te miliony, co ja teraz mam, to ja to zdobyłem poza odcinkiem. Mogę zrobić poradnik, jak szybko zdobyć kasę w tej grze. Ale nie wiem, czy chcecie. Musicie napisać w komentarzu wtedy. No. No to co? Obejrzymy sobie napisy i w ogóle.
A więc zniszczyłem drzwi i biegnę prosto na nich. Oni panikują, upuszczają swoje granaty, niszczą niechcący całą ścianę.
Hulk też lubi niszczyć.
Ale mieli miny.
Kolejnym razem musimy być gotowi.
Czy sądzisz, że Midgardowi znowuż coś zagraża?
Zawsze coś się znajdzie.
I masz ich wszystkie płyty? Się wie, nawet ten biały album.
Tak, piąty numer jest najlepszy.
Czyli co teraz?
Cóż, bez dowództwa Kanga pozostałe siły zła nie będą raczej dużym problemem.
Macie mą wdzięczność, herosi. Gdy tylko wszystko opanujecie, powinnam zdołać użyć kryształu, by przywrócić wasze krainy na ich właściwe miejsca.
A co z Kangiem?
Spoko. Ma dobrą opiekę.
Oj, nie rzucaj, dopiero ją podgrzałem.
Jam jest Groot.
Nie, nie jeszcze! Quill! To nie jest warte żadnych pieniędzy!
Chcę sobie pominąć to, bo jeszcze będzie... O, dobra.
Wow! Słyszycie to? Brak dźwięków laserów, wybuchów i walki z łotrami.
Tak. Wreszcie spokój.
Avengers, nareszcie! Potrzebujemy waszej pomocy.
Ravonna? Co się dzieje?
Mów mi, Terminatrix. Popełniliśmy straszliwy błąd.
Dostrzegam rozwój rozpadliny chronalnej. Osiągamy horyzont zdarzeń.
Ogon Kosmo!
Wreszcie spokój.
No to co? Komentujcie, oceniajcie, wiecie co dalej. Na razie.